Dzień dobry, Andrzej Chmielewski. Zapraszam na serię krótkich filmów o raporcie o stanie gminy Pruszcz Gdański. Będzie to głównie raport o stanie gminy za rok 2021, ale także wcześniejszy. Gdzie znajdziecie cały raport? Cały jest zawsze na stronie Urzędu Gminy, adres www.pruszczgdański.pl/asp/raporty, 141, przecinek, przecinek 1. Jeżeli chcecie dotrzeć do tego adresu prościej, wystarczy wpisać andrzejchmielewski.pl/raport gminy i ten adres przekieruje Was na ten adres urzędowy troszeczkę trudniejszy. Skąd wziął się raport o stanie gminy? W 2018 roku ustawodawca zmienił naszą ustawę o samorządzie gminnym i od tego czasu wójt przedstawia raport Radzie Gminy. Znajduje się w nim podsumowanie działalności z całego poprzedniego roku, to jak realizował polityki, strategie, uchwały i tak dalej. To, co znajduje się w raporcie o stanie gminy, można zmienić, można poprosić o dodatkowe informacje. Może to zrobić Rada Gminy specjalną uchwałą. W naszej gminie nie mieliśmy jeszcze takiej potrzeby. Co znajduje się w naszym raporcie? Na początku w rozdziale pierwszym są sprawy formalne, czyli opisane to, jak postępujemy z raportem o stanie gminy, kiedy wójt go przedkłada, jak postępuje Rada Gminy później, debatuje, uchwala i tak dalej. Potem przechodzimy już do meritum raportu. Będą to informacje ogólne o naszej gminie, powierzchnia, jej umiejscowienie, jakich mamy sąsiadów, jakich mamy mieszkańców, czyli ilu mieszkańców, podział na płeć, wiek. Kolejny rozdział to edukacja, czyli bardzo ważny rozdział w naszej gminie, ponieważ mamy bardzo dużo uczniów, dzieci, osób młodych. No i kolejny ważny temat to ogólnie pomoc społeczna. W piątym rozdziale jest ochrona porządku publicznego, którym u nas głównie zajmuje się Straż Gminna. Tam dowiemy się, jakie były zgłoszenia, jakie były reakcje, jakie były problemy w związku z pandemią i tym podobne. Szósty rozdział to kultura i sport, którą u nas realizuje OKSI-BP i OSIR, czyli jakie były regularne zajęcia, jakie były wydarzenia, ile było osób uczęszczających zarówno na jedne, na sportowe i na kulturalne. Bardzo ciekawy i obszerny rozdział. A kolejny to realizacja strategii. My mamy jedną strategię w naszej gminie, jest to strategia rozwiązywania problemów społecznych. Bardzo obszerny temat. Brałem udział zarówno w pisaniu zbieraniu wymagań do tej strategii, jak i teraz biorę udział podczas ewaluacji jej wykonania. Kolejny rozdział 8 to realizacja programów przez wójta gminy. Programów mamy całkiem sporo. Wśród nich główny program, tak zwana Strategia Rozwoju Gminy do roku 2020+. Później kolejny rozdział to realizacja uchwał Rady Gminy przez wójta. Było ich bardzo dużo, więc skoncentrujemy się na paru wybranych najciekawszych. Kolejny punkt, 10 rozdział, to sprawozdanie z realizacji zamówień publicznych powyżej pewnej określonej kwoty 130 tysięcy złotych. A w rozdziale 11 coś ciekawego dla sołtysów, rad sołeckich i zaangażowanych mieszkańców to sprawozdanie z realizacji Funduszu Sołeckiego. 12 punkt to fundusze unijne i krajowe, jakie pozyskaliśmy, a chyba najciekawszy punkt, rozdział 13, to inwestycje gminne, czyli drogi, obiekty i to, na co większość mieszkańców u nas czeka. Nowy, interesujący punkt to rozdział Jak inni nas oceniają. Gmina sporządziła specjalną ankietę, gdzie się dowiadywała, co ludzie uważają o tym, w jaki sposób są obsługiwani przez Urząd Gminy. To jest szybka przebieżka przez spis treści. Zapraszam na kolejne rozdziały, w których dowiemy się troszeczkę więcej szczegółów. Polecam zarówno lekturę raportu, jak i mojej strony internetowej andrzejchmielewski.pl. Dziękuję.